Zamiast w szkolnych ławach, na rosomaku lub wojskowym kładzie. Taka lekcja przysposobienia obronnego nie zdarza się często.
Może być. Te misje i to wszystko może być interesujące.
Nigdy nie brałem udziału w czymś takim. Trochę się dowiedziałem ciekawych rzeczy o polskim wojsku. Ile to wszystko kosztuje i w ogóle. No, na pewno ciekawe, ciekawe doświadczenie.
Lekcja w koszarach była możliwa dzięki porozumieniu, jakie zawarły między sobą Ministerstwo Obrony i Edukacji Narodowej.
Młodzież ma możliwość właśnie przejażdżki kładem, mogą wejść do kołowego transportera opancerzonego Rosomak, poznać broń. Wszystko to, co jest dostępne na terenie jednostki wojskowej, cały ten najnowszy sprzęt został wyciągnięty specjalnie w ramach tutaj Dni Otwartych Koszar dla cywili.
Lekcje pokazowe na terenie koszar mają też zachęcić młodych ludzi do wstępowania do wojska, w tym do Narodowych Sił Rezerwy.
Jeśli przedstawimy najciekawsze strony naszej pracy, naszego funkcjonowania, to na pewno zachęci to młodą młodzież do wstępowania do wojska, do zainteresowania sprawami militarnymi.
Żeby czegoś nie urwać, nie uszkodzić.
Kolejna wyjazdowa lekcja przysposobienia obronnego dla uczniów gorzowskiego ekonomika odbędzie się w jednostce wojskowej w Skwierzynie.